Księga Agieusza, pierwszy rozdział od samego początku. Tłumaczenie na żywo, niedzielne spotkanie, czytanie ze Starego Testamentu z kościoła w Atenach na Kifisy. Księga Agieusza, pierwszy rozdział od pierwszego wersetu. Z łaski naszego Chrystusa. Drugiego roku króla Dariusza w szóstym miesiącu pierwszego dnia tegoż miesiąca doszło przez proroka Geusza do Zorobabela, syna na namiestnika Judei i do arcykapłana Jezuego, syna Jehozdaka, słowo tej treści. Tak mówi Pan Zastępów. Lud ten mówi, jeszcze nie nadszedł czas odbudowy domu Pana. Wtedy doszło przez proroka Giełusza słowo pana tej treści. Czy już czas dla was na to, abyście mieszkali w domach wykładanych tafelkami, podczas gdy dom pana leży w gruzach? Otóż teraz tak mówi pan zastępu: zważcie, jak się wam powodzi. Siejecie wiele, lecz mało zbieracie. Jecie. Lecz nie dosyta, pijecie, lecz nie gasicie pragnienia, ubieracie się, lecz nikt nie czuje ciepła, a kto pracuje, by zarobić, pracuje dla dziurowego worka. Tak mówi Pan Zastępów. Zważcie, jak się Wam powodzi. Idźcie w góry, sprowadźcie drzewo i budujcie dom a upodobam go sobie i ukażę się w nim w fale, mówi Pan. Liczyliście na wiele, lecz oto jest mało. A gdy to przynieśliście do domu, zmuchnąłem to. Dlaczego, mówi Pan zastępów, z powodu mojego domu, który leży w gruzach? Podczas gdy każdy z Was gorliwie krząta się koło własnego domu, dlatego niebo zatrzymało swoją rosę nad Wami, a ziemia zatrzymała swoje plony. Sprowadziłem też posuchę na kraj i na góry, na zboże, na morz, na oliwę, na wszystko, co ziemia wydaje, na ludzi i bydło i na wszelką pracę rąk. Wtedy Zorobabel, syn Szalitela i Pan Jezus, syn Jehosadaka oraz cała resz, reszta ludu wysłuchali głosu Pana swojego Boga i słów Roka Giełusza, gdyż to Pani Bóg go posłał i lud przejął się lękiem przed Panem. A Gieusz zaś poseł Pana, pełniąc poselstwo Pana, tak mówił do ludu. Jam jest z Wami, mówi Pan. Wtedy Pan poruszył Ducha Zorobabela, Bela Syna, Szaletile namiestnika Judei i ducha arcykapłana Jezłego, syna Jehosadaka i ducha całej reszty ludu, także przyszli i podjęli pracę koło domu Pana zastępów swojego Boga dnia 24 miesiąca 6 w drugim roku króla Dariusza. Amen. Lud Boży, bo odszedł i był w niewoli w Babilonie z powodu nieprawości, grzechów, z powodu oddalenia się od Boga, od woli Bożej, Bóg to zaprorokował, Bóg już to powiedział. Powiedział im od samego początku, oni nie zważali na Słowo Boże, i prawdą jest, że musimy zwracać uwagę na Słowo Boże, abyśmy uszli przed złymi rzeczami, które są naprzeciwko nami. Bóg nam daje objawienie, poróżnienie abyśmy uszli przed pułapkami, które są naprzeciwko nas. Tylko Bóg, tylko Słowo Boże. Lud izraelski w Starym Testamencie, tak jak czytamy, nie zważał i wpadł w niewolę, ale Bóg w swojej dobrotliwości, bo Bóg miłuje swój lud. Bóg ma ból dla swoich dzieci, jakby miłował, jak miłował lud w Starym Testamencie, tym bardziej teraz swój lud, który zdobył poprzez krew Jezusa Chrystusa. I dlatego, że miłuje swój lud, zaprorokował mu, że za 70 lat przez Jeremiasa proroka powrócicie, będzie odbudowany mur, będą odbudowane bramy i przyjdzie godzina, aby został odbudowany świątynia Solomona i będzie wychwalony Bóg między tym ludem. Bo po wielu latach pokazał się Jezus Chrystus, schodził w tym mieście w Jerozolimie i wszedł do świątyni. Wiemy bardzo dobrze, nawiedził lud Boży i wypędził wszystkich tych, którzy byli w świątyni, bo lud Juda, Faryzeusze, wypełnili tą świątynię handlem i Chrystus jako Chrystus, syn Boży wszedł, aby oczyścić świątynię, bo Bóg chce, aby jego świątynia była czysta, święta. Tutaj jednak przychodzi Agieusz, prorok, pomimo, że jeszcze nie, był odbudowa, jeszcze nie była odbudowana świątynia. Wrócili niektórzy z Babilonu, z ale świątynia jeszcze nie była odbudowana. I mówi prorok Ageusz ze Słowem Bożym w jego ustach, to mówi Pan zastępów, że lud ten mówi, jeszcze nie nadszedł czas odbudowy domu Pana. Jeszcze nie jest czas. Jeszcze nie nadszedł czas odbudowy domu Pana. Celem Boga jest, aby został odbudowany Dom Boży. I lud, pomimo że powrócił z Babilonu, jest. Załamany? Jest słaby? Co jest? Nie wiem, ale nie jest jeszcze czas odbudowy domu Pana i co czyni? Buduje swoje domy. Każdy wykonuje swoje mieszkanie, swoją rodzinę, aby budować. Na swoje decodu, miejsce, ale, ale to niko tu kiriu, w, w domu niko tu kiriu, nikt nikt Pana Pana nikt się nie zajmuje i Pan to przychodzi to ze skargą pano, do swego ludu, to, aby powiedzieć Mu, jest czas to, dla in Was, in was na abyście na mieszkali w domach wykładanych tafelkami, podczas gdy dom Pana leży w gruzach, Czyli jest czas dla was, abyście zajmowali się swoimi rzeczami, pracami, swoimi, swoimi domami, swoimi lekcjami i troskami, a mój dom leży w gruzach. Płacze Bóg, naprawdę. Smuci się by, ze swoim ludem, jak został oddany i nie troszczy się najpierw o dom pana. Bo pan włożył pierwsze rzeczy, które powinniśmy dostać na pierwszej rzecz. Proście naprzód o królestwo niebios i sprawiedliwość jego, i wszystko to. będzie inne wam dane. Nie mówi, proście. O wszystko inne, a na koniec proście o Królestwo Niebios. Najpierw o Królestwo Niebios. I sprawiedliwość Bożą, i wolą Bożym w naszym życiu. Najpierw odbudujcie, zbudujcie świątynię Pana. I wiemy, bracia i siostry, my, w mierze Nowego Testamentu, że dom Pana to jest nasze ciało, bo mówi w Piśmie, że nie wiecie, że jesteście świątynią Bożą, jesteście Wy, Duchy, Pan, świątynią Bożą i Duch Święty mieszka w Was. Duch Święty, czyli przyszedł wielki cud i Bóg uczynił i włożył w to ciało, które może być chore, jest, jest słabe, które ma bóle, jest lekceważane przez ludzi. Ale te ciało wybrał Bóg. Te naczynie wybrał Bóg, aby zamieszkał w nim Duch Święty. Bóg Trójcy. W tym ciele. Najpierw świętyniem jest nasze ciało a później jest ja nasza rodzina e i później jest, Kościo, ja dom i do tak jest du du Kościół, dom Pana Żywego. Tak jest napisane w Nowym Testamencie, że Kościół Chrystusowy jest domem Boga Żywego, bo jest wiele domów Boga tam na zewnątrz i potężne i domy i przystrojone świątynie, które wielbią martwych Bogów, obcych Bogów, a my uwielbiamy tutaj prawdziwego Boga. I złożył nas do takiego domu, do takiej świątyni. To jest Kościół i Kościół nie jest. Murem nie są tutaj tymi koronami, kolonami, Te ławki. To nie jest to, co to widzimy na nasze oczy, ale to jest. Ale Nasi bracia, Chrystus, który jest mas, w naszych braciach i siostrach, jednak jak Duch Święty, świadczył, że w obliczach naszych braci i sióstr widzimy Chrystusa, dom Boży. Ale jest czas dla Was, wiecie. To, że jest czas dla Was, abyście mieszkali w domach wykładanych tafelkami, jest słowo, które wychodzi, które jest też napisane w Nowym Testamencie. I mówi to o Kościole w ostatecznych dniach. Zważajcie, zważajcie w ostatecznych dniach. Zważajcie, woła Duch w Ewangelii świętego Łukasza. Bo przyjdzie godzina że będzie przygotowana wieczerza. Jest przygotowana wieczerza. Ktoś mówi, że uczynił wielkie wieczerzy, wielką wieczerzę i przyszło wiele zaproszeń. I mamy te zaproszenie w naszych rękach. Jak zostało zaproszenie? Dane zaproszenie przez Ducha Świętego. I Chrystus powiedział, że ja krzyżowałem się za Ciebie. Chodź i weź te zaproszenie. Przyjmij. Krew Chrystusową. Przyjmij ofiarę tą Chrystusową. Za darmo? Za darmo? Ze zwykłą modlitwą. Chrystusie zbaw mnie. Chrystusie zbaw mnie. Powiedz, Chrystusie zbaw mnie. I krew Chrystusowa zbawi Cię, wyzwoli Cię. Zaproszenie za darmo. I zaprosił wielu, to jest zaproszenie. I wysłał swego sługę w czasie wieczerzy. Nadchodzi godzina wieczerzy, przybliża się godzina wieczerzy. I wysłał swojego sługa. I kim jest sługa? Chrystus, słowo, wysłał swoje słowo w czasie wieczerzy, aby powiedział tym, których zaprosił, że. By przyszli, bo wszystko jest gotowe. Wszystko jest gotowe, bracia i siostry. Oczekuje nas ta wieczerza. Jest gotowa ta wieczerza dla Ciebie, dla mnie, dla nas wszystkich i dla wszystkich tych, którzy zostaną zaproszeni. W ostatecznym czasie. I teraz oczekuje na, na odpowiedź naszą, bo Chrystus zaprasza, przemawia, wysłał swego sługę. A wypowiedział, a wypowiedział, zaproszenie nie jest. Pomimo, że jest przez to, co się dzieje, przez cuda, ale naprzód jest słowo. Mówi Pan, zaprasza Pan, wysyła słowo swoje Pan, i później wykonuje cuda. Jak wysyła słowo do zaproszonych, mówi: przyjdźcie. I to te te słowo, przyjdźcie, jest dla nas, to jest dla nas, przyjdźcie. Czyli. Jak nie pójdę, jak nie przybliżę się, jak nie wstanę, jak nie zostawię to, co jest w życiu moim i jak nie pójdę do Pana, to się stanie. Stanie się to, co jest napisane poniżej w tym podobieństwie. Wszyscy zaczęli odrzucać. No ale jest gotowa wieczerza i woła sługa i mówi przyjdźcie, przyjdźcie. Kupiłem grunt i mam potrzebę, aby zobaczyć je. Kupiłem działkę budowlaną, mam pracę, mam drugą pracę, mam trzecią pracę i to jest coś strasznego, co się dzieje w naszych czasach, bo nie starczy nam, nie starczy nam pieniędzy. Szukamy prac podwójnych, potrójnych i nie mamy czasu, aby zajmować się Domem Bożym. Naszą modlitwą, rozważaniem Słowa Bożego, nauką apostolską, społecznością zbliżoną, bo jestem zgubiony w moich troskach, w mojej pracy. Jestem naprawdę zagubiony. Tak, ale ja chcę Pana, ja proszę o Pana. Tak, ale mówi, chodź. Przyjdźcie, mówi Słowo Boże, przyjdźcie. Bo to już wszystko gotowe. A drugi kupiłem pięć par wołów, majątek. I dlatego, że mam tyle majątków, muszę się troszczyć o to. I wypełniło się moje myśli moim majątkiem, jak mam je dać więcej, jak mam się wzbogacić. I trzeci żonę pojąłem. I dlatego nie mogę przyjść. Zostaw. το γήινο. Σφοιε πόλες του γρον, η ψήτς πράσου η πόλου ομιλούια. πάνα. έλα στον αγρό του Κυρίου. Άσε τα βόβια, βόβια, τα γήινα. Η ψήτς, Σπιχλέζου του Ώστε να η με πνευματικά. Πνευματικά. Καθώς το πλήθος των λέει η της αποθήκης, προέρχεται από τη δύναμη του έλα να εργαστείς. Y, Pokłon y, swoją, y, swoją to głowę i, i pracuj dla Pana z posłanistwem Bożym, żonę pojąłem, y, choć usługuje y, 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 dla oblubienicy świętej dla Kościoła y, Chrystusowego. I y, w taki sposób sługa y, Boży y, lud y, Boży, y, jak to y, mówi, y, wtedy y, ludowi y, izraelskiemu y, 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 mówi y, z was na siebie. Y, że Kopyazete, pracujecie, brechete, siejecie, spérnete, ale mało zbieracie. Jecie dosyć, ale nie wypełniacie się. Pijecie, lecz nie lezicie pragnienia. Nie ubieracie się, lecz ciepła nie czujecie. Czyli zajmujecie się rzeczami tutaj na Ziemi bardzo i marnujecie wiele czasu na to wszystko, i nie ma odpoczenia w waszym sercu. Ginie obecność Boża. Ginie społeczność w Duchu Świętym. Zobaczcie z owocu waszego życia i wynik tego. Zobaczcie, zastanówcie się, pomyślcie nad tym, zatrzymajcie się i zobaczcie, co do tego momentu zrobiłem i w czym się rozkoszyłem. I Całe szczęście dla, dla nas. Mówi, zważcie, jak się Wam powodzi, i idźcie w górę. Zeszliście z góry, i jest potrzeba, anewite abyście oros, weszli ponownie na górę. To Sprowadźcie drzewo to i budujcie anewite dom. Anewite Budowanie domu nie, nie jest czymś prostym. Muszę wejść na górę. Czyli jest potrzebny trud, jest potrzebny, aby sprowadził drzewa, abym zebrał, abym je wyciął, abym je przyciął. I muszę zbudować tam dom. Czyli to wszystko jest. Dlatego wszystkiego jest potrzebny trud. I my żyjemy, że dzieje się wszystko szybko. Chcę pomodlić się, czekam, modlę się pięć minut i mówię, to jest to. Pytam się coś Pana, czekam 10 minut i mówi, nie odpowiedział mi Pan. To nie jest tak. Jest potrzebny bój. Muszę wejść na górę. Muszę wejść wysoko. Muszę się trudzić. Gdzie? W modlitwie. Muszę walczyć w modlitwie. Zobaczymy, bracia i siostry, że na koniec wchodzenia na górę jest obecność Boża. Ale na koniec tego wejścia, bo zobaczymy na koniec, na, dla nas koniec jest Królestwo Niebios, ale i tutaj na Ziemi, jak wejdziesz na górę, jak będziesz się trudził, będziesz się męczył, abyś rozważał, abyś e, modlił się, abyś odwiedził jednego brata, który ma potrzebę, jest potrzebna pomoc. Jest potrzebny trud. Jest trud. Ale. Να στο τέλος, υπάρχει η παρουσία του Θεού. Στο τέλος η ανταμοιβή του Κυρίου, που είναι η παρουσία του. Αυτό θέλουμε αδελφοί, αυτόν καρπό θέλουμε στη ζωή του Κυρίου, του Αγίου. στο όρο. φέρετε ξύλα, οικοδομήστε τον οίκο, και εγώ θα ευαρεστηθώ αυτόν. Być miał jak my podejmiemy decyzję nową i powiemy, że będę budował ponownie mój ołtarz. Tak jak Elias. Ale Elias podjął decyzję, jak był lud oddalony, aby odbudował ponownie wzburzony ołtarz ofiarny. I Bóg oczekuje jednego. W Twoim życiu Ty jesteś, w Twojej rodzinie jesteś Ty, w Kościele jednego, aby zaczął nowy początek według zapisanego dynę. Słowa Bożego Buduj, buduj, zaczynaj, Bóg będzie z Tobą. I zobaczysz, że Bóg uczyni cudowne dzieło, bo przyjdzie sam Bóg, aby współświadczył w tej budowie, którą uczynisz, i będziesz rozkoszował się w obecności Bożej. Zobaczyć wielkie rzeczy pana i będziesz przygotowany i będziesz przyczyną zbawienia innych. Bo zobaczą Twoją godliwość dla budowy i zobaczą też I mówi słowo Boga. I podoba Wam sobie i kontynuuje i mówi na koniec, sto télos, jak mu powiedział te, te, te zdanie, i to zdanie pan. Περιμένει ο να την ανταπόδοση το του, πάνε. του λαού. Και υπήκουσε στο δώδεκα λέει ο Ζωροβάβελ, υπήκουσε ο Ζωροβάβελ και ο Ιησούς ο Ιερέας ο Μέγας και όλο το υπόλοιπο του, του λαού. Όλοι δηλαδή που είχαν έρθει πίσω Βησουχάλι. και είχαν επιστρέψει, ακούγοντας αυτή τη φωνή γλώσου του γλώσου Πνεύματος, γλώσου του, γλώσου πνεύματος γλώσου του Αγίου, ακούσεις τη φωνή του Πνεύματος του Αγίου. Αδελφοί να ακούσουμε τη φωνή του Πνεύματος του Αγίου. Przyjdźcie, budujcie, wejdźcie na górę wysoką. To jest trud, Pan o tym wie, ale jest też zapłata. Usłyszał Zorobawel i mówi słowo Boże i lud przejął się lękiem przed Panem. I ten strach Boży to jest właśnie to, co czujemy wiele razy, jak wypełni się nasze serce, Obecnością Pana, Criu, jak przychodzi Duch święty i, duchy duchy i wypełnia nas, gdzie, tam, wękete, na kolana, w modlitwie, w błaganiu, w, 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 w godzinie łamania w arto, chleba, wgodziny, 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 w godzinie, jak mamy społeczność z braćmi i siostrami, w godzinie modlitwy, lęk Boży święty. Wobe, woude, to, I przychodzi Pan, bo podjęli dobrą decyzję Lud Boży, aby uczynili to, co nie mógł uczynić. Jest napisane, i pobudził ducha Zorobabela, i namiestnika Judei, i ducha arcykapłana Arjózeu Jezuego, i ducha całej reszty ludu, Pan przyszedł i pobudził ich ducha, kto mówi Amen na zaproszenie ostatecznych dni, o których mówi Chrystus, przyjdźcie, bo wszystko jest gotowe. Przyjdzie Bóg, i aby pobudził swego ducha. Przyjdzie duch święty, który jest w nas. I kto nie przyjął go, nie go zaprosił. Kto nie wypełnia się w duchu świętym, nie wypełnia duchu świętym. Bo duch święty będzie tym, który będzie pobudzał nasze serce. I pobudził Pan i całej reszty I przyszli i podjęli pracę koło domu Pana zastępu z Twojego Boga. Dziękujemy Panu. My bracia i siostry powiedzieliśmy, nie mamy mocy, nie mamy sił, nie mamy zdolności. Nie mamy i uświęcenie nasze wiele razy nie jest te, które chce Pan. To nie jest te uświęcenie. Jesteśmy słabymi. Idziemy wobec Pana i mówimy. Jesteśmy słabi, jesteśmy grzesznikami. Ale podejmijmy poprawne decyzje. Trudźmy się. Nie upadaj na duchu. Wejdź na górę. Zaczynaj wchodzić i nie upadaj na duchu, gdzie zaczynasz wchodzić na górę. Bo przyjdzie, jak Ty podejmiesz decyzję, aby wejść i będziesz się trudził, wtedy Pan pobudzi Cię, wypełni Cię Jego Duchem i w jednej chwili znajdziesz się i znajdziemy się na wysokiej górze, na szczycie. Jest napisane, że góra Pana będzie wywyższona ponad wszelkie pagórki. To jest napisane. I słowo Boże wypełni się w ostatecznym miejscu. Będzie wypełniony, będzie wywyższona góra Pana. Ale my nie będziemy wywyższeni z górą Pana. My nie jesteśmy na górze, ale znajdujemy się na równinie. Musimy wejść na górę i cała góra będzie wywyższona. Musimy jednak być na górze, na szczycie. Bracia i siostry, pokazał mi Pan, że byłem na równinie i. Niebo było pełne czarnych chmur, czarnych chmur, ale te chmury były. Miały Nie... Nie przynieść błogosławieństwo, ale zniszczenia na ziemię. I naprzeciwko mnie znalazła się wielka góra. I tak jakby mi pan powiedział, wejdź, wejdź na tę górę. Wejdź na górę, bracia i siostry, i zaczynam iść i zmęczyłem się. Nie mogłem. Ale przyszedł Duch Święty, bracia i wsiostre, agio, w pewnym momencie, bo byłem zmęczony wzniósł mnie na szczyt góry, tam, gdzie była na tej górze płaski, płaska równina i tam był krzyż. I znalazłem się tam, adolfi, na kolanach, ta giz, głowa moja była w ziemi i naprzeciwko mnie krzyż Christu, chrystusowy. jak był σε αυτή τη στάση γίνεται ένα σεισμός μεγάλος αδελφοί της σεισμός δεν είχα ξανά ότι ο αυτό δεν είχα και ανοίγει το όρος και γίνεται το η φωτιά, είναι βούλκαν. Η βίστη τη Τεγκούρη βούλκαν στα Που γέμισε τον ουρανό με ένα νεύο Το οποίο όμω ήταν λευκό το νεύο αυτό. Και κάλυψε όλο το μαύρο άλλο νεύο te czarne chmury. Przyjdzie Kuleba, na którą oczekujemy bracia i siostry. Ale my musimy być na górze, na szczycie, razem z Chrystusem, razem z Krzyżem Chrystusowym. Pan niech nam pomoże i pobłogosławi. Amen.